Są takie sytuacje rzeczywiście trudne bardzo. Ja się najbardziej denerwuję wtedy, kiedy producenci oszukują najmłodszych, kiedy oszukują bezbronnych i niewinnych. I podam tutaj dwa przykłady. Bo jeśli dorosły człowiek żywi się chińskimi zupkami, je byle jak, no to on jest dorosły i to jest jego wybór. Natomiast jeśli mama albo babcia, albo dziadek, albo tatuś kupują swojemu dziecku parówki, które się nazywają dzidziusie, i te parówki dzidziusie sugerują, że one są dla najmłodszych dzieci, bo na opakowaniu są rozebrane bobaski i z tyłu jest 58% mięsa oddzielonego mechanicznie, czyli mięsa, które dziecko do trzeciego roku życia nie trawi, odpadków, skór, wiórów i kuprów, to ja naprawdę wtedy czuję ogromną złość do tego producenta. Drugi przykład, słoiczki dla niemowląt od 5. miesiąca życia, które w 30% składały się z mięsa oddzielonego mechanicznie, czyli też z odpadów. I to dzięki programowi Wiem, co jem, ale też dzięki trzeźwości wielu telewidzów i ludzi, którzy zaczęli czytać etykiety, udało się zatrzymać, zahamować. Słoiczki z mięsem oddzielonym mechanicznie dla niemowląt zniknęły w ogóle z rynku. Okazuje się, że były produkowane tylko na rynek polski, a parówki w tej chwili są przeznaczone dla starszych dzieci i mają więcej mięsa. I to jest zwycięstwo takich konsumenckich akcji, nie tylko programu Wiem, co jem.